Elo, elo, hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a jeżeli chcecie poznać najlepsze sposoby na zdobycie dużej ilości robuxów totalnie za darmo, to jest to bardzo dobry film dla was, słuchajcie, więc pamiętajcie, aby koniecznie obejrzeć to do końca, bo w tym filmie pokażę wam konkretne sposoby, jak to możecie zdobyć, nie będę was odsyłał do żadnych stronek, ani żadnych kodów na robuxy, które nie istnieją, więc pamiętajcie, aby teraz koniecznie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu pod tym odcinkiem wasz nick w Robloxie, ponieważ w tym odcinku też będzie konkurs na robuxy takie ode mnie, więc po tym, że możecie je sami zdobyć, to jeszcze moi drodzy będziecie mogli je wygrać ode mnie, w następnym filmie będą wyniki, więc koniecznie moi zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie wasz nick w Robloxie w komentarzu i wbijcie na moją grupę, link w opisie. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie, jeżeli chodzi o Robux, to w dzisiejszym filmie pokażę wam sposoby, jak je zdobyć totalnie za darmo, moi drodzy, i generalnie dla tych, kto nie wiedzą, co to Robuxy, bo pewnie część z was może w ogóle nie wiedzieć, co są Robuxy, bo na przykład jest nowa w tej grze, na przykład jak niektórzy są nowi w Adopt Me, tak samo ktoś może być nowy w Robloxie, słuchajcie. Robuxy to jest generalnie taka waluta pieniężna w Robloxie, czyli generalnie za Robuxy możemy kupić wiele premium itemów w Robloxie, jak na przykład pety w Adopt Me za specjalne Robuxy. Generalnie są to przedmioty, które są dużo lepsze od takich innych przedmiotów, moi drodzy, i generalnie jak się ma Robuxy, to ma się, moi drodzy, w Robloxie generalnie wszystko. Więc naprawdę, szczególnie, moi drodzy, warto znać fajne sposoby na zdobywanie Robuxów, ponieważ naprawdę mogą się one bardzo, bardzo przydać, jak się gra w Robloxa. Na przykład za Robuxy można sobie kupić takiego fajowego, latającego żółwia w Adopt Me, słuchajcie, jakiego ja mam, słuchajcie, bo w sumie już nie można, ale można było. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby obejrzeć do końca ten film, ponieważ naprawdę poznacie wiele, moi drodzy, fajnych sposobów na zdobywanie Robuxów za darmo i możecie, moi drodzy, zdobyć ich naprawdę mega, mega dużo, więc naprawdę pamiętajcie, aby obejrzeć ten film do końca, słuchajcie. A więc, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze przed tym, jak zaczniemy, jest jeszcze jedna ważna sprawa, ponieważ, moi drodzy, w internecie krąży wiele różnych stronek i generalnie różnych sposobów, które tak naprawdę wyłudzają konta i później, moi drodzy, generalnie kończy się tak, że podając hasło i login tracicie własne konto, więc nigdy, moi drodzy, w żadne stronki takie lepiej nie wchodzić i nie podawać, moi drodzy, tam loginu i hasła do swojego konta, nawet jeżeli obiecują wam Robuxy, ponieważ jest to po prostu niebezpieczne i narażacie się wtedy na utratę konta, więc nic takiego lepiej, moi drodzy, odradzam klikanie w różne takie dziwne stronki, gdzie obiecują, moi drodzy, Robuxy, ani, moi drodzy, jeszcze przeważnie w Robloxie nie ma jakichś takich tajemniczych kodów, które dają Robuxy, to jest też przede wszystkim, moi drodzy, raczej nieprawda, ponieważ, moi drodzy, raczej te wszystkie kody tajne na Robuxy, coś takiego po prostu raczej nie działa, moi drodzy, z tego co się ja orientuję, więc to moi drodzy, też to jest sprawdzanie tych kodów, to jest w większości, moi drodzy, strata czasu, ponieważ, moi drodzy, kody na darmowe Robuxy raczej, moi drodzy, nie istnieją. W każdym razie jest, moi drodzy, wiele innych sposobów, które, moi drodzy, dają Robuxy zupełnie za darmo, dlatego warto je właśnie znać. Usiądźcie sobie, moi drodzy, wygodnie i przechodzimy do pierwszych sposobów, moi drodzy, jak zdobyć Robuxy. W ogóle zobaczcie, na przykład takie auta możemy kupić jakieś za Robuxy, w ogóle wiele fajnych rzeczy. W każdym razie pamiętajcie, aby zobaczyć to do końca. W takim razie, moi drodzy, przejdźmy do pierwszego sposobu. Sposobu, moi drodzy, o którym dużo osób nie mówi, ale wymaga on troszeczkę pracy, ale jeżeli się uda, to przynosi bardzo, bardzo, bardzo duże zyski, słuchajcie, więc pamiętajcie, aby to obejrzeć, słuchajcie. I jest to, moi drodzy, pewien myk, który dużo osób robi w Robloxie, ale trzeba to zrobić umiejętnie, więc oglądajcie teraz bardzo uważnie, słuchajcie. Pierwszym sposobem jest grupa tematyczna w Robloxie. Jak pewnie wiecie, w Robloxie można założyć coś takiego jak grupy.
Są to, moi drodzy, specjalne takie, można powiedzieć, miejsca, gdzie po prostu zbierają się gracze Roblox i są to, moi drodzy, takie miejsca, gdzie zbierają się na przykład osoby zainteresowane danym tematem w Robloxie albo na przykład daną grą, czy różnymi innymi rzeczami. Ma ona to do siebie, że jeżeli dobrze rozwiniecie grupę, to może tam być nawet parę milionów członków w Robloxie, moi drodzy. Ja też mam własną grupę. W każdym razie przejdźmy do tego, co ona takiego daje. Grupa w Robloxie charakteryzuje się tym, że możemy na niej zrobić taki nasz własny mini sklep, czyli możemy dać tam przedmioty na sprzedaż, na przykład koszulki w Robloxie. Jak ja na przykład teraz mam taką tęczową, fajną koszulkę, to na przykład wy możecie dać swoją koszulkę, którą później na przykład ja mogę kupić przez na przykład zakupy tutaj w sklepie, można powiedzieć, do naszego awataru w Roblox. Jak na przykład tutaj mamy jakieś różne włosy, mamy tutaj, moi drodzy, jakieś różne, na przykład dajmy na to kostiumy, mamy na przykład jakieś itemy premium, na przykład hats premium i generalnie mamy tutaj mnóstwo różnych rzeczy. Dlatego na przykład na tej grupie, która się nazywa The Taco Song Fan Group, moi drodzy, mamy tutaj coś takiego jak store. I w tym storze, moi drodzy, mamy tutaj mnóstwo różnych dziwnych i memicznych koszulek, słuchajcie, które kosztują nawet 108 robuxów. I wtedy, jeżeli ktoś kupi taką grupę, to większość tych robuxów, moi drodzy, trafia do was. Już nie pamiętam, ile to było, ale wiem, że większość tych robuxów, słuchajcie, trafia do was, czyli generalnie na grupę, z której wy później te robuxy możecie sobie wypłacić. Dlatego, moi drodzy, pierwszym sposobem, który powiedziałem, to nie jest zwykła grupa, ale grupa tematyczna. W Robloxie warto tworzyć grupy, które na przykład łączą ludzi o na przykład, załóżmy, danym zainteresowaniu. Czyli na przykład tutaj ludzie, którzy się interesują The Taco Song Fan Group, czyli na przykład jakąś piosenką Taco. I wtedy, moi drodzy, jak zbierzecie ludzi, którzy się interesują czymś takim, to, moi drodzy, możecie wystawiać tam rzeczy z tym właśnie związane na sprzedaż. I wtedy na przykład możecie naprawdę sporo tych robuxów zarobić, bo na przykład osobom właśnie spodobały się wasze koszulki i wasze rzeczy, które właśnie w tym chcecie tutaj zrobić w sklepie, więc naprawdę jest to fajny sposób i naprawdę te grupy potrafią mieć gigantyczne ilości robuxów, moi drodzy. Tylko ważne jest to, abyście po prostu pozapraszali takie grupy swoich znajomych i dali tam jakieś koszulki, które mogą, moi drodzy, daną grupę osób interesować, czy na przykład fanów, załóżmy, jakiegoś zespołu muzycznego, kanału na YouTubie, coś w tym stylu i wtedy po prostu, moi drodzy, oczywiście możecie tam tworzyć własne rzeczy i wtedy te osoby mogą je kupować i możecie naprawdę mega zarobić. Ja na przykład mam swoją grupę w Robloxie, gdzie jest 3177 członków i, moi drodzy, mam na przykład też w sklepie koszulki takie fajne, na przykład serii, moi drodzy, bo generalnie cały czas mówię moi drodzy, więc mamy też takie fajne koszulki, ale na takiej grupie mamy coś takiego jak Group Found i mamy po prostu stan Robuxów na naszej grupie, które później po prostu mogę sobie wypłacić w bardzo prosty sposób poprzez klikanie Revenue, Payouts, One Time Payout. Wtedy na przykład wpisujemy, moi drodzy, swój nick i na przykład wpisujemy, że chcemy otrzymać 2 Robuxy i wtedy, moi drodzy, te Robuxy trafiają na nasze konto. Jest to, moi drodzy, naprawdę prosty sposób i naprawdę, moi drodzy, nie musicie być jakoś super sławni, znani albo mieć wypromowaną grupę, żeby móc z niej naprawdę trochę Robuxów zgarnąć. Wystarczy, że wymyślicie po prostu jakąś fajną, dobrą koszulkę i po prostu możecie, moi drodzy, zacząć działać. Jest to naprawdę mega fajny sposób i możecie naprawdę na tym mega zarobić, moi drodzy, Robuxów. Dobrze, ale w takim razie dla tych, co nie chcą robić grup i takich rzeczy, słuchajcie, jest kolejny sposób. Kolejnym, moi drodzy, sposobem dla osób tutaj bardziej uważnych jest, moi drodzy, branie udziału w różnych giveawayach w różnych grupach. Jak wy nie wiecie, grupy w Robloxie, moi drodzy, często, aby zachęcić użytkowników, robią różne giveawaye, moi drodzy, na Robuxy. Czyli generalnie, jeżeli jesteście w jakiejś grupie, To po prostu właściciel tej grupy albo jakiś moderator jest w stanie wam po prostu z tej grupy przelać wtedy robuxy i wtedy, jeżeli jest jakiś po prostu giveaway, to warto brać w nich udział. Na przykład w mojej grupie Jeremi Gang, tutaj macie mój link w opisie, są właśnie czasem giveaway na robuxy, jak właśnie teraz, słuchajcie, i generalnie warto coś takiego sprawdzać, ponieważ, moi drodzy, w różnych grupach różnych osób są, moi drodzy, giveaway na robuxy i czasami można wygrać naprawdę fajną liczbę robuxów. Dlatego, moi drodzy, warto czasami posprawdzać różne grupy, pochodzić i poorientować się, jak to generalnie wygląda, ponieważ naprawdę można z tego trochę uzyskać. A więc, moi drodzy, to też jest bardzo fajny sposób, ponieważ wtedy też możecie, moi drodzy, dokładnie za darmo zdobyć fajne robuxy, moi drodzy, fajną ilość. W każdym razie przejdźmy do kolejnego sposobu, ale na początku, moi drodzy, zanim przejdziemy, to muszę jeszcze wam o czymś, moi drodzy, powiedzieć i przede wszystkim, moi drodzy, ostrzec was przed pewnymi skamami, które ostatnio mega się szerzą w sieci i trzeba na nie, moi drodzy, uważać, zwłaszcza na TikToku. To ty, Jeremi, Boże słodki, nawet tutaj ludzie już piszą, to ty, Jeremi. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, ogólnie trzeba mega uważać, ponieważ na TikToku jest mnóstwo krótkich filmików o tym, jak zdobyć, moi drodzy, robuxy, wchodząc na jakieś tajemnicze i dziwne stronki w internecie, gdzie przede wszystkim podaje się, moi drodzy, swój login i hasło. Trzeba na to, moi drodzy, mega uważać i nigdy, moi drodzy, nie podawać nikomu swojego loginu i hasła do Robloxa, ponieważ wtedy bardzo łatwo stracić wasze konto, słuchajcie, stracić swoje konto i wtedy po prostu hakerzy przejmą wasze konto w Robloxie i już prawdopodobnie nigdy go nie odzyskacie, więc na to też trzeba mega uważać i generalnie odradzam chodzenia po jakichś, moi drodzy, zewnętrznych stronkach, tak właśnie w internecie, które są promowane zwłaszcza na TikToku, ponieważ można łatwo stracić konto, jak właśnie w tym TikToku, który przed chwilą zobaczyliście, gdzie po prostu ktoś wskazuje na to, że trzeba wejść na jakąś stronkę i zalogować się tam, więc trzeba na to mega, moi drodzy, uważać. Kolejnym, moi drodzy, sposobem, który jest ostatnio bardzo popularny w internecie, są różne gry, moi drodzy, które podobno dają free robuxy, ale zaraz to sprawdzimy, czy to jest w ogóle prawda. Jak pewnie widzicie, mamy mnóstwo, moi drodzy, gierek o nazwie Robux. Na przykład wejdźmy do gierek, ale generalnie, moi drodzy, gdy wchodzimy na takie gierki, to jak widzicie, generalnie żadnych tutaj Robuxów nie ma, albo przynajmniej nie widać, są tylko jakieś drzewka, które sypią pieniędzmi i generalnie się okazuje, że to jest jakiś wielki tycoon, więc generalnie, moi drodzy, chyba takie gierki też przeważnie nie działają, chociaż tutaj mamy jakiś cash collect, zaraz zobaczymy w ogóle, co to jest, słuchajcie. Cash collect, zobaczmy, nie, tutaj nie działa, musimy tutaj wejść tylko, słuchajcie. O, teraz słuchajcie, cash collect. Aha, zdaje się, moi drodzy, że to jest po prostu zwykły tycoon, który coś tam produkuje. Zobaczcie, przejdziemy sobie tędy i zdaje się, że po prostu to jest zwykły tycoon, który jeszcze od nas chce 60 tysięcy robuxów. Co, moi drodzy, 60 tysięcy robuxów od nas chcą. Boże słodki, nie. Nie, moi drodzy, naprawdę, to jest trochę, nie, dobra, lepiej stąd wyjdźmy, bo generalnie, no, <laughs> sami widzicie, moi drodzy, co to takiego jest. Więc generalnie możesz stąd po prostu wyjść. Zanim, moi drodzy, przejdziemy jeszcze dalej, pokażę wam tylko taki śmieszny sposób na w sumie zmianę waszego licznika robuxów, bo to też w sumie jest możliwe. Ponieważ, moi drodzy, jeżeli damy zbadaj stronkę i tutaj, moi drodzy, zmienimy po prostu tą liczbę, która jest tutaj, to nagle się okazuje, moi drodzy, że mamy 100 milionów robuxów, moi drodzy, 100 milionów robuxów, wow, jacy my bogaci jesteśmy. <laughs> Ale jak odświeżymy stronkę, to zobaczcie, teraz nasz majątek przejdzie. O nie, moi drodzy, nasz majątek, o nie, stopniał. Więc to jest taki w sumie śmieszny sposób. Ale dobra, przejdźmy, moi drodzy, do sposobów na serio. Moi drodzy, kolejnym sposobem na zdobycie, moi drodzy, robuxów Za darmo jest po prostu otrzymanie najzwyklejszego gift carda, czyli generalnie jeżeli na przykład możecie na przykład, nie wiem, cokolwiek zrobicie komuś i ktoś wam się chce na przykład odwdzięczyć bardzo i na przykład załóżmy, nie wiem, ktoś wam kupuje gift carda, to wtedy, moi drodzy, po prostu wystarczy wklepać kod. Tutaj, moi drodzy, mamy gift cards i wtedy po prostu, moi drodzy, możemy tutaj kupić gift card, wklepać go, tak dalej, moi drodzy, i generalnie jeżeli ktoś wam po prostu daje gift carda albo na przykład kupujecie sobie gdzieś gift carda, to po prostu wystarczy tylko wklepać jego kod i wtedy, moi drodzy, po prostu możemy dostać oczywiście robuxy, które się zamieniają na pieniądze. Czyli na przykład, moi drodzy, jeżeli macie, moi drodzy, jakiegoś gift carda, to później wprowadzacie jego, moi drodzy, jego tutaj kod i po prostu na waszym koncie dopisuje balans pieniędzy. Czyli na przykład gift card o wartości 10 dolarów, to wtedy dostajecie 10 dolarów, a na przykład załóżmy ja mam na koncie 2 centy, moi drodzy, i wtedy ta suma wam się zamienia na robuxy, czyli na przykład 2 centy teraz zamienię na robuxy, na 3 robuxy, zobaczcie, zamieniamy. O kurczę, to będzie majątek, zobaczcie, zamieniamy na 3 robuxy i mamy 3 robuxy naszego konta. Więc jest to, moi drodzy, zawsze jakiś sposób, słuchajcie, generalnie na zdobycie ich jakoś za darmo, ale przejdźmy teraz do kolejnego sposobu, który wymaga już troszkę więcej pracy i jest to, moi drodzy, praca dla dewelopera. Jak pewnie wiecie, każda gra w Robloxie jest generalnie przez kogoś stworzona. Na przykład mamy tutaj jakąś gierkę 2x2 X Logia Update generalnie i ona jest zrobiona po prostu przez Grand Quest Games, czyli po prostu jakiegoś tutaj dewelopera gier, który, moi drodzy, po prostu ma jakąś tutaj grupę osób, które tworzą te gry i generalnie, moi drodzy, się tym zajmują. I tutaj na przykład zobaczcie, jakie mają w ogóle dotacje tutaj, zobaczcie, ile to kosztuje. 200 tysięcy robuxów dotacja, naprawdę nieźle. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli na przykład potraficie robić gry i dobrze je robicie, to możecie albo sami stworzyć taką grę i na niej zarabiać, ponieważ uwierzcie mi, nawet na grach, które mają po kilkanaście osób albo kilkadziesiąt, potrafi, moi drodzy, potrafią być naprawdę potężne zarobki robuxowe, po prostu, moi drodzy. Więc nawet jeżeli by w jakąś grę grało na przykład 300 osób, 200 w jednym momencie, to ta gra potrafi zarobić naprawdę setki tysięcy, jak nie miliony robuxów i to jest naprawdę, moi drodzy. I naprawdę czasami warto pomyśleć o stworzeniu własnej gry albo po prostu o współpracy z jakimś deweloperem, który wam po prostu pewnie w tych robuxach po prostu płacił za to. Więc to jest naprawdę, moi drodzy, jakiś fajny sposób, ale niestety wymaga więcej czasu, ale generalnie jeżeli chcecie, moi drodzy, związać swoją przyszłość z Robloxem, to polecam nauczyć się po prostu robienia gier i wtedy na przykład możecie zrobić taki drugi Adopt Me, coś takiego, moi drodzy, taką właśnie taką wielką grę jak Adopt Me, słuchajcie, i na przykład zarobić z niej miliardy albo biliony robuxów, naprawdę, moi drodzy. Ale to jest to, moi drodzy, niestety pracochłonna czynność, ale generalnie jeżeli ktoś to lubi, to polecam. Można też zawsze, moi drodzy, robić grafiki, czyli jeżeli macie jakiś talent plastyczny, to po prostu odezwać się jakiegoś dewelopera i na przykład zaproponować, że zrobi się im jakieś, moi drodzy, grafiki za robuxy. Zawsze, moi drodzy, może to zadziałać, w każdym razie trzeba po prostu to sprawdzić i napisać do nich. Jak kto woli, moi drodzy, oczywiście jeżeli macie jakiś fajny tutaj talent, to warto go też wykorzystać. A kolejnym sposobem, moi drodzy, na zdobywanie robuxów za darmo są, moi drodzy, proste konkursy u youtuberów. Jak pewnie wiecie, wielu youtuberów robi, moi drodzy, konkursy na swoich kanałach na różne robuxy i tak dalej, moi drodzy, i naprawdę czasami warto brać w nich udział, ponieważ po prostu macie szansę wygrać robuxy, a po prostu tak dana osoba po prostu je wam wyśle przez grupę, więc naprawdę w sumie to jest Fajny sposób, na przykład ja czasami robię różne konkursy, na przykład na Robuxy, jak właśnie dzisiaj, i na przykład po prostu później jest zwycięzca, który będzie na grupie, po prostu wyślę po prostu te Robuxy przez moją grupę i wtedy po prostu tak to się zakończy jakby. Więc naprawdę polecam, moi drodzy, taki sposób. Oczywiście są jeszcze sposoby jak tradowanie się, ale to, moi drodzy, jest to, moi drodzy, trade za itemy, czyli na przykład możecie po prostu wytradować się z kimś przez itemy, które są o wartości jakichś tam Robuxów, ale zawsze możecie na tym jakoś fajnie zarobić, jeżeli się umiecie dobrze tradować, moi drodzy, i będzie to, słuchajcie, na razie na tyle, więc ja mam nadzieję, że troszkę wam pomogłem, słuchajcie, ogólnie pamiętajcie o tym, że Robuxy naprawdę, moi drodzy, są praktycznie takimi robloxowymi pieniędzmi i tak naprawdę nie ma żadnych raczej kodów, jakichś magicznych sztuczek, trików, bugów i takich rzeczy, które wam dadzą darmowe Robuxy, a jeżeli jakieś stronki próbują od was wyciągnąć wasz login i hasło do konta, to nigdy się na to nie zgadzajcie, ponieważ możecie stracić wasze dane, wasze konto, moi drodzy, i lepiej nie wchodzić na podejrzane stronki z Robuxami, a nikomu nie podawać moich loginu i hasła, nawet jeżeli wam obiecuję Robuxy, więc pamiętajcie o tym i generalnie pamiętajcie oczywiście o tym, że gdyby każdy miał, moi drodzy, nieskończoność Robuxów i istniałyby takie bugi i kody, to po prostu każdy by miał Robuxy, a wtedy one by straciły sens, ponieważ, moi drodzy, każdy w Robloxie by miał po prostu najlepsze rzeczy i byłaby nudna po prostu ta gra, tak? Bo wtedy by na przykład każdy miał takiego Guardian Liona i po prostu nie byłby to żaden super pet, tylko był to, moi drodzy, zwykły, po prostu taki zwykły przedmiot, który by każdy miał. Więc, moi drodzy, pamiętajcie oczywiście o tym, pamiętajcie oczywiście, że Robuxy, moi drodzy, przeważnie się zarabia też ciężką pracą, właśnie jak na przykład robieniem różnych grafik, koszulek, takich rzeczy, więc jest to naprawdę, moi drodzy, najlepsza metoda, ale jak za to się wprawicie w to, moi drodzy, to możecie naprawdę z tego zarobić masę, masę, masę Robuxów, więc pamiętajcie o tym, oczywiście pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, zwłaszcza jeżeli lubicie Robloxa, ponieważ na tym kanale będzie mnóstwo Robloxa, moi drodzy, więc pamiętajcie o tym, do zobaczenia, żegnajcie, cześć i pa pa.